Mam cel, mam cel.
Zobacz.
Stanę?
Sta- nie, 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 stanąłeś w nies- niesprawdzone, jest załom.
Znowu.
E, tu.
Bo znowu jakby byłem tak, wiesz, na zasadzie.
Słuchajcie, i to jest, to jest następna sytuacja. Stań tutaj przede mną. Tak jakbyś tu wszedł, nie, skróć karabinek. Wejdź, Petro, do środka, wejdź, wejdź, żebyś widział. Skróć karabinek, skróć karabinek. O, i zobacz, słuchajcie, e, to jest też, e, podejdź, całym ciałem podejdź. Nie, po, o, zobaczcie. Tego typu sytuacja, o co mi chodzi tutaj? Specjalnie tu stanąłem, że w tego typu sytuacji, jak ktoś wam jest na lufie, no wchodzi na lufę, wy nie możecie czekać. Trzeba, no my jak mamy kamizelki, to jest uderzenie kamizelką w kamizelkę lufą. Czyli coś trzeba zrobić. Nie możesz strzelić, bo nie rozpoznałeś mnie. Ty nie wiesz, czy ja jestem do ostrzelenia, czy ja nie jestem do ostrzelenia. Ale musisz coś zrobić, nie? E, I robimy, czyli weź skróć karabinek, czyli wszedłeś na mnie, łubudu w klatę, łubudu. Ale tak zaznacz i cofnij karabinek, nie zostawiaj. Bum i cofnij. O. Ewentualnie najlepsze jest co walnąć?
Czachę.
Klawiaturę. Wtedy na pewno gościu się położy. Dobra.